No właśnie.
No bo tam nie ma. No, Rossmann.
Ja pierdziu. Możesz wyjechać, bo masz te...
Nie mogę.
Zielone masz.
Nie mogę.
No.
Bo na skrzyżowaniu są. Źle skręcił. Miał tu skręcić głębiej, a on sobie ściął zakręt.
Czerwone.
Zielone.
Zielone, czerwone.
Było czerwone, ale się zmieniło.
No to czemu tam siedzisz? Pójdziesz do tyłu.
Ale...
Mówiłam.
Ja mówiłaś, guzik mówił.
Ty mówiłaś czerwone, a ja mówiłam zielone.
No bo było czerwone, ja u góry patrzyłam, a ty na boku patrzysz.
A zanim Kasia odpowiedziała, to powiedziała zielone.
No.
Kierowca musi uważać na to, jak się przyzwyczaję do waszego zielone, czerwone, to później będę czekał na wasze słóweczka.
No. No.
I kiedyś tata, zobaczysz, zrobi tak jak te policjanci tam na czerwonym, co się zaczęliśmy śmiać z tatą.
No.
By se mandaty ściepli.